Arkusz RZS. W nim określamy przychody i koszty związane z eksploatacją inwestycji. Przyjęliśmy, że będzie się to dziać od roku numer 2. Tu na ten moment mamy założone 10 milionów przychodów, ale powiedzmy, że przyjmijmy, że w tym pierwszym okresie ten poziom będzie nieco niższy, ponieważ firma dopiero będzie dochodzić do pełnych zdolności produkcyjnych. Dopiero od kolejnego roku to będzie te wspomniane 10 milionów, a w każdym kolejnym roku będzie to się zwiększać o 1%, co jest tutaj zapisane taką prostą formułą. Tu te koszty operacyjne też będą nieco niższe ze względu na nieco niższą skalę działalności, więc sobie troszkę tutaj to skorygujmy. Powiedzmy, że tak na tym poziomie. Mamy zatem stratę w tym pierwszym okresie eksploatacji inwestycji. Należy jeszcze pamiętać o pozycji podatek dochodowy. Można to zrobić prostą formułą, mnożąc wartość stawki podatku, w naszym przypadku przyjęliśmy to 9%, razy wartość wyniku brutto, który oczywiście nie jest tak dokładnie podstawą do opodatkowania, natomiast zwykle jest to wartość zbliżona i w ramach tych prognoz można sobie przyjąć, że to jest właśnie ten poziom. Ale oczywiście to od użytkownika zależy, jaką zasadę liczenia podatku dochodowego przyjmie, ale oczywiście należy o tym generalnie pamiętać, że coś tutaj należy sobie zaprognozować. I teraz zobaczmy, jak ta zmiana nam się przeniosła na bilans, ponieważ wynik finansowy jest przenoszony oczywiście do kapitału i w efekcie wpływa też nam na poziom środków pieniężnych. No i niestety znowu mamy ujemny stan gotówki w tym okresie numer 2. A więc coś powinniśmy też z tym zrobić, bo wiadomo, że z ujemnym stanem gotówki firma funkcjonować nie może i taka sytuacja nie może być w żaden sposób zaprognozowana, ponieważ już mamy kredyt w rachunku bieżącym założony na poziomie 1 000 000 złotych, to już nie będziemy tego korygować. A zatem przyjmijmy, że właściciele powinni założyć, że w tym pierwszym okresie jeszcze powinni nieco dokapitalizować firmę i my sobie w takim razie podwyższymy odpowiednio nakłady W tym przypadku inwestycyjny, ale tak naprawdę to jest takie bardziej finansowanie jeszcze bieżącej działalności w tym pierwszym okresie. Przyjmijmy, że tu nastąpi dopłata do kapitału własnego w wysokości jeszcze 1 000 000 złotych, co de facto oczywiście jest dodatkowym wydatkiem związanym z inwestycją, aczkolwiek nie bezpośrednio na zakup majątku, tylko na pokrycie jeszcze tego pierwszego okresu działalności firmy. No i teraz ten stan gotówki nam się tutaj odpowiednio poprawił. Jeszcze jedna sprawa, jeśli chodzi o bilans. Należy pamiętać o tym, żeby określić zasady tego, co ma się dziać z wynikiem finansowym. Jeśli wynik finansowy danego roku ma w kolejnym roku pozostać w firmie, czyli de facto być doliczony do kapitału własnego, trzeba to oczywiście sobie tutaj uwzględnić. Można to zrobić prostą formułą w ten sposób, że do wartości na przykład wyniku z lat ubiegłych dodać wartość wyniku finansowego tego poprzedniego roku i to już za każdym razem nam się będzie tutaj dodawać. Można to sobie oczywiście dalej skopiować w kolejnych okresach i to automatycznie będzie się działo. Jeśli wiemy, że wynik finansowy w którymś z okresów prawdopodobnie zostanie w jakimś stopniu wypłacony, to oczywiście odpowiednio trzeba to sobie skorygować. Na przykład przyjmijmy, że od tego momentu, gdy już wiadomo, że ten stan gotówki będzie na tyle duży, że można sobie będzie pozwolić na przykład na wypłatę dywidendy, przyjąć, że połowa tego wyniku z roku poprzedniego pozostanie w firmie, a połowa będzie wypłacona właśnie w formie dywidendy i tak się będzie działo w kolejnych okresach. Też możemy sobie to potem już skopiować w następnych okresach. I teraz zobaczmy, że to wszystko tak naprawdę ma przełożenie na nasz rachunek cash flow. Wszystkie te zdefiniowane wielkości w arkuszu nakłady kapitały, w arkuszu bilans, w rachunku zysków i strat, to wszystko poprzenosiło się do rachunku cash flow i widać na przykład w tym miejscu spłaty kredytu po 500 000 rocznie. W tym miejscu widać wypłaty dywidendy, które przed chwilą sobie założyliśmy. Kolejna pozycja to koszty finansowe związane z kredytem inwestycyjnym, a także z kredytem wcześniej na VAT i kredytem również na finansowanie bieżącej działalności.
Tu z kolei widać nasze nakłady inwestycyjne na majątek trwały. W tej części widać już efekty działalności operacyjnej, czyli w szczególności wynik finansowy odpowiednio korygowany, o amortyzację, która jest naliczana na podstawie założeń z arkusza nakłady i kapitały, zmiany należności, zapasów i zobowiązań krótkoterminowych. Wszystkie te operacje na końcu dają wynik w postaci zmiany stanu środków pieniężnych, który z kolei daje stan środków pieniężnych na koniec okresu, który jest z kolei przenoszony do bilansu, co powoduje bilansowanie się stron bilansu. Użytkownik nie musi już o tym pamiętać. Natomiast należy pamiętać o tym, że jeśli, tak jak wcześniej pokazywaliśmy, pojawiają się gdzieś ujemne stany gotówki, to trzeba sobie to odpowiednio jakoś skorygować innymi parametrami. Jeśli wiemy z jakiegoś powodu, że jednak nie jesteśmy w stanie tego w żaden sposób sobie skompensować, na przykład dodatkowymi źródłami finansowania, czy to obcymi, czy to własnymi, to oznacza, że generalnie projekt inwestycyjny nie powinien zostać w takim razie zrealizowany, bo będzie się wiązał z deficytem środków pieniężnych, a wiadomo, że taka inwestycja nie ma sensu, żeby była realizowana. Przynajmniej z tego finansowego punktu widzenia. I teraz przejdźmy do arkuszy dotyczących ściśle efektywności inwestycji, oceny opłacalności inwestycyjnej. Inaczej mówiąc, pierwszy to efektywność inwestycji 1, która pokazuje efektywność inwestycji z punktu widzenia wszystkich stron finansowania, więc zarówno właściciela, jak i właścicieli obcych kapitałów, którzy udzielają finansowania obcego, czyli na przykład kredytu, czyli w tym przypadku, krótko mówiąc, banku. Wszystkie pozycje finansowe są pobierane z poszczególnych arkuszy, a więc wynik netto, amortyzacja, koszty finansowe związane z inwestycją, zmiana stanu kapitału obrotowego, wartość likwidacyjna, która jest wyznaczana na koniec okresu inwestycji. Zobaczmy to sobie tutaj. Ta wartość jest wyznaczana na podstawie wartości majątku z uwzględnieniem jego amortyzacji, natomiast użytkownik może wprowadzić swoją własną wartość, jeśli uważa, że ta wartość będzie zupełnie inna niż wyznaczona w ten sposób. Poza tym mamy tutaj nakłady własne, nakłady obce i na tej podstawie program wylicza strumień pieniężny dla wszystkich stron finansowania, który następnie jest dyskontowany. Dyskontowany jest współczynnikiem dyskontującym, który mamy tutaj na końcu tej tabeli.
A ten współczynnik dyskontujący z kolei jest wyznaczony na podstawie stopy dyskontowej, która jest wyznaczona w tym miejscu. Stopa dyskontowa to jest średnio ważona stopa zwrotu z finansowania własnego i obcego z uwzględnieniem tarczy podatkowej właśnie w przypadku tego finansowania obcego. A więc udział własny pomnożony razy oczekiwaną stopę zwrotu z kapitału własnego, dodać udział kapitałów obcych razy stopę procentową finansowania obcego. W tym przypadku jest to średnio ważona stopa finansowania obcego, o którym mowa jest w arkuszu nakłady kapitały, i to wszystko jeszcze pomnożone razy tarczę podatkową, czyli 1 minus stopa podatkowa. Dla każdego okresu wyznaczony jest udział kapitałów własnych i kapitałów obcych. Dodatkowo użytkownik określa oczekiwaną stopę zwrotu z kapitału własnego. W naszym przypadku przyjęto, że właściciele oczekują stopy zwrotu na poziomie 10%. Stopa procentowa finansowania obcego, jak powiedzieliśmy, zostaje pobrana z arkusza nakłady kapitału. Jest to średnio ważona stopa ze wszystkich finansowań, które tam są zdefiniowane, czyli finansowania kredytowego, ewentualnie finansowania leasingowego i jeszcze jakiegoś innego finansowania, które może być tam zdefiniowane. Stopa podatkowa 9%. Na tej podstawie jest wyznaczona stopa dyskontowa, która z kolei wpływa na poziom współczynnika dyskontującego. Zdyskontowany strumień pieniężny w ten sposób jest określony właśnie w tym miejscu, a następnie skumulowany, zdyskontowany strumień pieniężny, a więc rosnąco. I na podstawie tych wszystkich danych program wyznacza wewnętrzną stopę zwrotu IRR i bieżącą wartość netto inwestycji NPV. Dodatkowo użytkownik uzyskuje tutaj wiedzę na temat okresu zwrotu w latach, czyli po ilu latach następuje pokrycie nakładów przez wszystkie wpływy z inwestycji. W naszym przypadku jest to 7 lat. Zwróćmy uwagę, że w tym miejscu mamy jeszcze skumulowane strumienie pieniężne w ujemnej wartości i w kolejnym, czyli właśnie w siódmym, następuje już dodatnia wartość, czyli właśnie w tym siódmym roku następuje pokrycie nakładów wpływami. Użytkownik tutaj dokonuje decyzji, w którym okresie uruchamiane są pełne zdolności produkcyjne. My sobie przyjęliśmy, że to właśnie będzie trzeci rok. Wróćmy na chwilę do rachunku zysków i strat. W tym drugim roku już firma uzyskuje przychody, ale powiedzieliśmy sobie, że to jeszcze nie jest pełna zdolność produkcyjna, którą właśnie osiąga firma w trzecim roku i to jest ten rok, który należy tutaj sobie właśnie wpisać. I dla tego roku, czyli trwającego od stycznia do grudnia roku trzeciego, wyznaczona jest stopa zwrotu, czyli wynik netto powiększono koszty finansowe związane z inwestycją w stosunku do sumy nakładów i ewentualnie stopa zwrotu z uwzględnieniem amortyzacji, czyli jeszcze w liczniku doliczona jest amortyzacja. I analogiczny arkusz efektywność inwestycji 2, gdzie mamy przedstawioną opłacalność inwestycji z punktu widzenia tylko samego właściciela. I w ten sposób wyznaczone są strumienie pieniężne, a więc tylko z uwzględnieniem tych wielkości finansowych, które dotyczą właściciela i na które patrzymy z punktu widzenia właściciela, a więc wynik netto, amortyzacja, zmiana stanu kapitału obrotowego, wartość likwidacyjna, którą również tutaj można sobie ręcznie korygować, jest automatycznie wyliczana na podstawie wartości majątku z uwzględnieniem jego amortyzacji przez ten cały okres inwestycji, co jest pokazane właśnie w ostatnim okresie inwestycji, a także spłaty obcych nakładów inwestycyjnych, ponieważ z punktu widzenia właściciela jest to wydatek, który musi być uwzględniony właśnie w ramach strumieni pieniężnych. Analogicznie jak w przypadku poprzedniego arkusza, to wszystko jest tutaj dyskontowane współczynnikiem dyskontującym, który w tym przypadku jest nieco inaczej wyznaczany, ponieważ wyznaczana inaczej jest również stopa dyskontowa, która stanowi jedynie oczekiwaną stopę zwrotu z kapitału własnego, bo to jest kluczowy parametr dla właściciela. I to ostatecznie daje nam wyniki wyznaczone na końcu tutaj tabeli, a więc wewnętrzną stopę zwrotu IRR i bieżącą wartość netto NPV. Dodatkowo zdyskontowany okres zwrotu, a więc ten rok, w którym zdyskontowane wpływy pokrywają zdyskontowane nakłady. Możemy sobie zobaczyć, że do tego miejsca jeszcze te skumulowane, zdyskontowane strumienie pieniężne są ujemne, natomiast w roku numer 6 zamieniają się już te skumulowane strumienie na wartość dodatnią, więc właśnie w roku numer 6 następuje okres zwrotu inwestycji z punktu widzenia zdyskontowanych przepływów pieniężnych. W przypadku prostego okresu zwrotu, rok numer 5, a więc tu mamy jeszcze ujemną wartość, tu już mamy wartość dodatnią właśnie w roku numer 5. Tak samo jak w przypadku poprzedniego arkusza, tu również użytkownik decyduje, który okres stanowi ten pierwszy okres uzyskania pełnych zdolności produkcyjnych i odpowiednio program wylicza stopę zwrotu dla tego okresu i stopę zwrotu z uwzględnieniem amortyzacji. Ale oczywiście z punktu widzenia właściciela, więc w tym przypadku bierze pod uwagę jedynie wynik finansowy, a nie wynik finansowy i koszty finansowania obcego. I ostatni arkusz w tym programie, arkusz wskaźniki, który prezentuje nam tutaj zestaw wskaźników dotyczących wszystkich zdefiniowanych okresów inwestycji. W tej wersji, w wersji Premium, to jest ostatni arkusz. W wersji Professional jest jeszcze kilkanaście następnych arkuszy, które dotyczą zaprognozowania bieżącej działalności firmy w przypadku, gdy firma prowadzi właśnie bieżącą działalność, a nie jest powołana tylko do realizacji danej inwestycji. Następnie mamy tam też arkusze dotyczące połączenia inwestycji i bieżącej działalności, a także arkusze dotyczące analizy wrażliwości. Zapraszam do obejrzenia innych filmów dotyczących działania i korzystania z programów finansowych wydawnictwa e-BizCom i dziękuję bardzo za uwagę.